Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj chciałbym Wam wyjść naprzeciw wielu pytaniom, a mianowicie jak samemu sobie zaplanować cały taki wyjazd do Azji, czy to do Tajlandii, do Wietnamu. W Kambodży czy tam na Filipinach nie byłem, także nie będę się dokładnie wypowiadał, ale przypuszczam, że to wszystko działa na podobnych zasadach, nie? Także zaczynamy. A więc pierwsza i najważniejsza rzecz, jak się dostać do Azji. Tutaj Was nie zaskoczę niczym, wiadomo, że musi to być samolot. A chciałbym Wam tylko doradzić, że taki wyjazd do Azji warto zaplanować sobie z dużym wyprzedzeniem, żeby mieć pole manewru do sprawdzania cen samolotów, bo potrafią naprawdę się wahać i kupując z odpowiednio dużym wyprzedzeniem można zapłacić dużo mniej pieniędzy, aniżeli zaplanujecie to na ostatnią chwilę, nie? Ewentualnie na ostatnią chwilę. Wiem, że nie wszyscy mieszkacie w Polsce, co mnie oglądacie, dlatego tylko to teraz się odniosę do mieszkańców Polski. Bardzo często widziałem Rainbow ma na kilka lub kilkanaście dni przed wylotem bardzo tanie czartery i jeżeli ktoś ma taką opcję, że nie jest uwiązany, że musi wcześniej w pracy wziąć urlop albo coś takiego, to może być dobra opcja, bo można naprawdę tam poniżej 1000 zł wyrwać lot w jedną stronę. A tak ogólnie to polecam sprawdzanie sobie cen na Skyscannerze, nie? Skąd Wam pasuje, wpisujecie sobie, ewentualnie można sobie wybrać kilka lotnisk, można sobie wpisać mniej więcej, jaki miesiąc Was interesuje. Wszystko tam sobie można zaznaczyć, ile chcecie przesiadek. Jak ktoś na przykład chce to taniej zrobić, aczkolwiek to wyjdzie dłużej czasowo, to można na przykład z dwoma przesiadkami sobie polecieć. Także wszystko tutaj zależy od Waszego budżetu oraz tego, jak naprawdę dużo czasu macie na to, nie? Bo wiem, że są ludzie, którzy mogą sobie pozwolić na to, żeby na miesiąc czasu wyjechać, także wtedy może nie mają aż tak bardzo ciśnienia, żeby jak najszybciej się tam dostać, nie? Będę tutaj spoglądał sobie, bo mam notatki. Także tak, tyle na temat lotów. Skyscanner moim zdaniem najlepsze. A czy kupować przez pośredników, nie? Ja osobiście Nie kupuję. Wolę zapłacić parę funtów złotych więcej, ale kupić bezpośrednio u przewoźnika. Ale wiem, że Skyscanner pokazuje różne ceny i te ceny są zazwyczaj niższe przez jakichś tam pośredników. Ja do końca nie wiem, na jakiej zasadzie działa to kupowanie przez to, ale nie wiem, niech coś później na ostatnią chwilę będzie nie tak, jakiś lot odwołany czy coś takiego i potem trzeba się do pośrednika kontaktować, dopiero ten pośrednik, z tego co mi mniej więcej wiadomo, się kontaktuje z tą linią lotniczą, czyli jest utrudnione, nie? Ale są też tacy pośrednicy, którzy mają bardzo dobre opinie, dużo ludzi przez nich kupuje, także to już też jest kwestia wyboru, czy chcecie trochę adrenalinki. Ja nie mówię, że jak kupicie bezpośrednio w liniach lotniczych, to wszystko będzie do końca tip-top, nie? Bo różne rzeczy się zdarzają, samoloty też potrafią być odwołane, opóźnione, także, ale jednak u mnie z tyłu głowy jest, że jak kupiłem bezpośrednio u przewoźnika, to wiem, że pewnie szybszy jest ten kontakt, nie? Także to będzie tyle na temat lotów. Kolejna część, już dolecieliście do Azji, wypadałoby gdzieś spać, nie? Także tutaj też jest kilka opcji i też polecam robić sobie to z wyprzedzeniem, bo jeżeli kupujecie, nawet musicie od razu kupować, ale jeżeli rezerwujecie sobie wcześniej, macie większy wybór noclegów i są lepsze ceny, nie? Wiem, że dużo ludzi jedzie i na spontanie ogarnia sobie, że powiedzmy siedzą dwie nocki tu, potem myślą, dobra, jedziemy tam i na miejscu sobie ogarniają nocleg dopiero. Ale mówię, w szczycie sezonu, który tam w Azji trwa od połowy listopada powiedzmy do końca marca, wiadomo, jest dużo ludzi i jest ograniczony ten wybór, ceny i właśnie o to chodzi, nie? A gdzie szukać noclegów w Azji, nie? Ogólnie Booking, ewentualnie Agoda. I ja akurat tak robię, że zawsze biorę z opcją płatności dopiero na miejscu i z darmowym odwołaniem tam do 5 czy 6 dni przed przyjazdem do danego miejsca, nie?
I to pozwala też na to, że macie jednak jakąś tą płynność, że możecie sobie inaczej zaplanować, bo wiecie, jak siedzicie, dzisiaj sobie stwierdzicie, że przylecicie do Phuket albo coś takiego i będziecie siedzieli 2 tygodnie na Phuket, nie? Ale potem wyczytacie gdzieś, że nie wiem, tu albo tu jest lepiej i będziecie chcieli sobie na inną wyspę pojechać, nie? Także daje to wam tą możliwość, że nie macie, jak już macie zapłacone, to często właśnie jest tak, że już pieniądze są nie do odzyskania, nie? A tak macie tą swobodę, że to wy sobie ustalacie plan, a nie się przywiązujecie do jednego miejsca, nie? To standardy. Standardy można znaleźć różne, to już jest też różna kwestia, kto jak uważa, nie? Są naprawdę noclegi tanie, jeżeli komuś nie przeszkadza spanie na przykład w hostelach albo coś takiego, spanie z obcymi osobami, to znajdzie sobie nocleg za, nie wiem, powiedzmy od 50 zł, może nawet mniej, ze śniadaniem. To sobie na spokojnie znajdzie taki nocleg, czyli wiesz, jak jedziecie na 2 tygodnie, niech to was tam wyjdzie 500, 700 zł. To mi się wydaje, że to jest bardzo dobra cena. A takie normalne standardy jak w Europie, bo powiedzmy tam 3 gwiazdki w Tajlandii jest podobnie jak 3 gwiazdki w Europie. Nocka kosztuje, nie wiem, około 100, 120 zł, no to moim zdaniem też nie jest jakaś taka tragedia do 150. Wiadomo, że im wyżej celujecie, to też zależy od lokalizacji, nie? Bliżej plaży to będzie jeszcze drożej, nie? Dlatego mówię, to wszystko zależy, jaki standard wy oczekujecie i czy nie przeszkadza wam, żeby przejść się kawałek, czy chcecie mieć w pobliżu wszystko na wyciągnięcie ręki, to mówię, trzeba sobie popatrzeć, jak wiecie już, w jaki mniej więcej kierunek chcecie jechać, w jaką część Azji, czy tam Wietnamu, czy do Tajlandii, czy do innych krajów. Trzeba po prostu sobie sprawdzić, do jakiej miejscowości jedziecie, gdzie jest na przykład blisko do jakiejś atrakcji, do miejsc z jedzeniem, na plażę. No i pod tym kątem sobie szukajcie właśnie noclegu. Kolejna część, czyli jak się przemieszczać w Azji. Zależy, czy to między miastami, czy między wyspami, czy gdziekolwiek będziecie chcieli. Nawet na początek pewnie będziecie potrzebowali jakoś dostać się z lotniska, nie? Czy będziecie w Bangkoku, na Krabi, na Phuket, gdziekolwiek.
Bardzo często jest tak, że hotel, jak już macie zarezerwowany, on wam po prostu to może zorganizować, nie? Wystarczy do nich napisać, oni wam powiedzą, że nie ma problemu, wyślą wam cenę i albo wam ta cena będzie pasowała, albo nie. Ale zazwyczaj ceny taksówek i transportu zapewnionego przez hotel są trochę droższe, aniżeli na miejscu, nie? Także to już pozostawiam wam, bo gdzie, na jakim lotnisku nie wylądujecie, to zawsze będzie czekała chmara taksówek, chmara ludzi, którzy naganiają na jakieś busy, autobusy, także to już też jest kwestia indywidualna, nie? Ja na przykład ostatnim razem załatwiałem sobie wcześniej przez Booking transport, bo miałem jakieś tam pieniążki, także oni mi dopłacili. Plus to, że miałem ten komfort psychiczny, że wiedziałem, że przylecę po tylu godzinach podróży i już ktoś będzie na mnie czekał, nie? I nie będę musiał się martwić, czy ja pojadę sam, ile zejdzie ta podróż później, bo wiadomo, jak pojedziecie jakimś busem, co zbiera tam, nie wiem, 8 czy 10 osób, to będzie rozwoził po hotelach, zejdzie dłużej. Czyli mówię, to też jest kwestia indywidualna, kto jak uważa, nie? Będąc w dużych miastach typu Bangkok, Saigon, nie wiem, Hanoi, Da Nang, gdziekolwiek, bardzo przydatna jest aplikacja do taksówek, to jest Grab. To jest coś takiego jak u nas Uber, nie? Bo jak wsiądziecie do pierwszej lepszej taksówki z ulicy, na 99% będą chcieli was oszukać, nie? Że nie powiedzą wam prawdziwej ceny, a po drugie nie włączą licznika, który pokazuje tak naprawdę, ile trzeba zapłacić, tylko wam powiedzą za trasę, która przykładowo będzie kosztowała 10 zł, wam powiedzą 30 zł, nie? I wy, nie znając cen, pomyślicie, no pewnie tak jest, nie? No i pojedziecie i wiecie, no to 20 zł, no to niby nie jest dużo, ale na kilku przyjazdach, no to idzie już parę złotych zostawić, nie? Dlatego mając aplikację Grab, mniej więcej wiecie, ile kosztuje przejazd z punktu A do B, więc nawet jak nie ma żadnej taksówki w pobliżu, możecie się targować z taksówkarzem, ewentualnie mu powiedzieć, żeby włączył licznik, jak nie będzie chciał, no to wiadomo, że chce was oszukać, nie? Następnie poruszanie się między miastami, między wyspami. Bardzo łatwo idzie to ogarnąć przez tą aplikację 12.go. Sobie wpiszecie w Google, to wam wyskoczy. I tam po prostu wpisujecie miasto, z jakiego chcecie jechać, czy z jakiej wyspy i wszystko oni już za was robią. Wpisujecie tylko zazwyczaj, nie mówię, że za każdym razem, żebyście się też tym nie sugerowali. Zazwyczaj można Z hotelu do hotelu sobie załatwić transport, czyli przyjeżdżają po was, zabierają was i potem macie przesiadkę na jakąś łódkę, cokolwiek, potem tam na miejscu docelowym czy w innej miejscowości czeka na was kolejny bus i jedziecie sobie do waszego noclegu, nie? Dobra, tutaj to. Skuter, auto. Skuter w Azji to jest bardzo popularny środek transportu, czyli na co dzień poruszanie się, jak chcecie sobie więcej zwiedzić i nie chcecie za każdym razem brać taksówek, to jest spoko pomysł, nie? Tylko to później bardziej to opiszę o prawo jazdy. Tak, trzeba mieć międzynarodowe, ale to rozwinę później. Samochód tak samo. Z tym, że z tego co kojarzę, aczkolwiek ręki bym sobie nie dał uciąć, w Wietnamie chyba nie idzie sobie samemu wypożyczyć auta, nie? Nie wiem, z czego to wynika, ale coś takiego mi kiedyś śmigło na internecie, nie? Także z samochodem w Wietnamie to do końca wam nie powiem, nie? Dobra, chyba tyle, nie? I mówię, jak jesteście na jakiejś wyspie, no to najlepszym środkiem transportu jest skuter, bo jesteście niezależni, możecie sobie dojechać w każde miejsce, chyba że nigdy nie jeździliście, no to nie polecam. Ostatni punkt, który wam parę rzeczy opiszę, takich przydatne rzeczy, które wziąć, których może nie brać, co powinniście wiedzieć, zanim tam pojedziecie, nie? Może zaczniemy od najważniejszej rzeczy, czyli no, musicie tam czymś płacić, nie? Nie wiem, skąd będziecie jechali. W Polsce wiem, że na przykład jest ciężko ogólnie dostać czy tajskie baty, czy wietnamskie dongi. Dlatego co wam lepiej wyjdzie, nie? Czy euro, dolary, funty, każdą tam walutę praktycznie, nie wiem tylko dlaczego złotówek nie idzie wymienić, nie? Ale każdą walutę sobie tam wymienicie, nie? Jak jedziecie z kraju, w którym łatwo dostać walutę lokalną, na przykład z Anglii, tak jak latam, to bez problemu idzie dostać te pieniądze, ale też myślę, że najlepiej wziąć sobie troszkę tylko gotówki na start, w sensie kupić tutaj troszkę gotówki na start lokalnej i później na miejscu wymienić sobie gotówkę. Ewentualnie jak nie mogliście dostać w Polsce czy gdziekolwiek, wymieńcie na lotnisku, ale też nie wymieniajcie za dużo, bo na lotnisku naprawdę zazwyczaj są bardzo słabe kursy i po prostu jak wymienicie wszystko naraz, no to stracicie dużo, dużo pieniędzy z tego tytułu, nie?
Chyba tylko pamiętam w Bangkoku na lotnisku, tam na samym dole był kantor z takim kursem wymiany, naprawdę spoko było, nie? I nie nastawiajcie się, że będziecie płacić kartą, bo Azja to jest miejsce, gdzie króluje gotówka, nie? Tak, są miejsca, gdzie można zapłacić jakieś większe supermarkety, nie wiem, jakieś sieciowe stacje benzynowe, takie rzeczy, ale większość restauracji, czy nawet jak pójdziecie na street food, czy coś takiego, to tam tylko gotóweczka rządzi, nie? Także miejcie to na uwadze, a jak karta, to mi się wydaje, że najlepszym rozwiązaniem będzie Revolut. Także tyle na temat pieniążków. Co ze sobą zabrać, nie? Na pewno zabierzcie ze sobą dobre kremy przeciwsłoneczne z filtrami. Tak myślę, że minimum to jest 30, a 50, jak ktoś jest takim, ma uczulenie na słońce, to nawet 50 niech sobie weźmie. I weźcie sobie odpowiedni zapas, nie? Bo tam naprawdę często trzeba się smarować, bo słońce naprawdę, jak jest szczyt sezonu, to bardzo mocno operuje i bardzo łatwo się poparzyć, nie? A tam na miejscu takie same kremy przepłacicie za nie, nie? Bo Azjaci ogólnie, jak kupicie sobie te azjatyckie kremy przeciwsłoneczne, one są wybielające, nie? Bo ogólnie Azjaci uważają, że im jaśniejsza cera, tym lepiej to wygląda, nie? W przeciwieństwie do nas, że my wszyscy lubimy chodzić opaleni, nie? Na pewno weźcie też ze sobą elektrolity, bo w tych temperaturach nawadnianie jest bardzo istotne i elektrolity pomogą Wam nawodnić ten organizm jeszcze, jeszcze lepiej. Nie wiadomo, że picie dużej wody, ale elektrolity to elektrolity, nie? Zabierzcie ze sobą coś na biegunkę, nie? Chociaż wiadomo, że jak was coś złapie, to i tak, no co zrobicie? Nic nie zrobicie, no trzeba to po prostu wyrzucić z organizmu i ewentualnie, wiecie, jakiś węgiel albo coś takiego. Ja osobiście przez 3 razy, jak byłem w Azji, nie miałem ani razu problemów żadnych żołądkowych, także wydaje mi się, że nie ma się za bardzo czego tam obawiać, nie? Można wzmocnić sobie florę bakteryjną przed wyjazdem, zażywając probiotyki, ale to już jest kwestia indywidualna. Mówię, 2 razy brałem, nic mi nie było, trzecim razem jak byłem, nie brałem, też mi nic nie było.
Nie wiem. Także to jest ktoś chyba ewidentnie, albo ewentualnie, przepraszam, jak ktoś ma problemy z jelitami, niektórzy są ludzie, co mają delikatne żołądki, mogą potrzebować takiego wsparcia, nie? Co tutaj jeszcze mógłbym wam powiedzieć, nie? Dobra, druga strona. A, nie bierzcie zbyt dużo ubrań, nie? Bo po co macie dźwigać całą szafę waszych ubrań? Weźcie sobie tam kilka koszulek, kilka jakichś tam rzeczy na wyjście wieczorem. Nie bierzcie całego dobytku, ponieważ bardzo często i gęsto i wszędzie na każdym kroku są pralnie, nie? Gdzie za parę złotych sobie wypierzecie, zazwyczaj zanosicie z rana i nawet tego samego dnia jeszcze można mieć, jak tam chcecie, ekspresowe pranie, ewentualnie na drugi dzień, nie? Także i na miejscu można sobie też kupić jakieś rzeczy, aczkolwiek w Tajlandii te rzeczy takie bardzo średniej jakości moim zdaniem są, także jakieś tam spodnie w słoniki czy koszule w słoniki na pamiątkę takie typowo tajskie, ale tak to nie mają najlepszej jakości, nie? Ubrania bierzcie ze sobą cienkie, najlepiej takie przewiewne, bo naprawdę jakby weźmiecie te bawełniane, grube koszulki, to będziecie się pocić, bo naprawdę tam temperatura i to wszystko jest zupełnie inaczej odczuwalne niż u nas, nie? W co się spakować, nie? To już jest też takie bardzo kwestia indywidualna, bo ja zazwyczaj latam z plecakiem, mam plecak 80 litrów i jakbym jechał i miałbym nie przywozić nic ze sobą z powrotem, żadnych suwenirów, żadnych pamiątek, to jest aż nadto za duże, bo lecąc na przykład ostatnim razem do Tajlandii, już za każdym razem też właśnie się uczę, że za każdym razem teraz też jeszcze miałem za dużo rzeczy i mam na przykład tylko pół plecaka zapełnione, nie? A jeżeli też, to jest zależne, w jaki sposób będziecie spędzać wyjazd w Azji, bo jeżeli chcecie tylko i wyłącznie w jednym miejscu być, no to torba, nie? Wiadomo, duża torba na kółkach, walizka, nie? I tyle, nie? Ale jak się przemieszczacie często, to jednak ciąganie tej walizki, czasami na przykład, nie wiem, gdzieś was wysadzą na jakiejś plaży czy coś takiego i potem ciągnij tą walizkę po plaży, te kółka się nie chcą kręcić, ludzie się irytują, denerwują, a tak plecaczek hyc na plecy i sobie idziecie. Dlatego mówię, to i to ma plusy, to i to ma minusy, bo jednak też dźwiganie, jak tam pod koniec macie już 20 parę kilo, to nie jest fajne, nie?
Gdzie się stołować? Moim zdaniem, jak pojedziecie na wyspy, to mniej więcej takie same ceny wszędzie będą, nie? Bo wyspy są już bardzo nastawione na turystów i raczej ciężko jest znaleźć takie miejsca typowo, gdzie Tajowie czy Wietnamczycy się stołują, nie? Ale w takich miejscach bardziej, nie, a czy nie bardziej, w miejscach, gdzie nie wyspy, na przykład, nie wiem, jak byliśmy w Ao Nang czy na Phuket, warto odejść od głównej ulicy kawałek, gdzie jest wszystko ustawione pod turystów, ceny pod turystów i wcale nie jest wtedy już tak tanio. I znaleźć sobie tam jakąś knajpkę, nie? I też nie przejmujcie się, bo one nie wyglądają jakoś super rewelacyjnie, że wiesz, sobie w Polsce idziecie zjeść, wszystko ładnie wypucowane, tam jest taki klimat, wchodzicie, sprawdźcie sobie tylko wcześniej na Google, jakie tam ma opinie i czy warto iść i naprawdę na pewno zjecie lepiej niż tam na głównej ulicy, nie? No i przede wszystkim nie bójcie się street foodu, nie? Ludzie boją się z jakiegoś powodu street foodu, a street food jest naprawdę bardzo dobry i bezpieczny, nie? Tam jak traficie, na przykład jak byliśmy na tej chińskiej dzielnicy w Bangkoku i tam było tyle stoisk, ale było tyle ludzi, że to nie miało prawa się tam nic zepsuć, nie? Plus oni większość tego mięsa, co mają, mają robione w marynacie, czyli które chili zabija bakterie, także nie bójcie się, że coś się wam będzie mogło stać, nie? Teraz kwestia prawa jazdy, nie? Chyba bardzo wiele ludzi to interesuje. Albo nie, zaczniemy od ubezpieczenia, nie? Wykupcie sobie ubezpieczenie podróżne, bo to jednak jest kawał drogi i będziecie nawet w jakimś miejscu, małpa was, nie wiem, zarysuje, ugryzie, nie wiem, no, różne rzeczy się zdarzają. Będziecie szli, potkniecie się na ulicy, coś sobie zrobicie, nie ma tam za bardzo państwowej służby zdrowia, wszystko to zazwyczaj są prywatne kliniki i jak będziecie mieli za wszystko ze swojej kieszeni wyłożyć, to odczujecie to, nie? A tak macie, dzwonicie sobie do swojej ubezpieczalni, która wam dała, która was pokrywa i po prostu odsyłają was do najbliższej jakiejś placówki, wy się niczym nie interesujecie. Ja na szczęście nie miałem okazji spróbować, sprawdzić, jak to działa i oby tak zostało, że nigdy nie będę musiał sprawdzać, nie? Teraz kwestia Prawa jazdy. Tak, trzeba mieć międzynarodowe prawo jazdy w konwencji genewskiej, żeby jeździć samochodem, motorem, czymkolwiek, nie? Teraz kwestia jest taka, bardzo dużo ludzi w Azji po prostu nawet nie mając prawa jazdy ani niczego, wsiadają na skuter, nigdy wcześniej nie jeździli albo jeździli, ale trochę i wypadki są. I co wtedy, nie? Jak nie macie odpowiedniego prawa jazdy, to możecie zapomnieć, że wasza ubezpieczytelnia pokryje koszty ewentualnego waszego leczenia, bo po prostu nie pokrywa to w takim przypadku, nie? Plus musicie sobie doliczyć, że przykładowo nawet nie będzie z waszej winy wypadek, ale na przykład, nie wiem, stukniecie się z Wietnamczykiem i będziecie też musieli pokryć koszta leczenia jego. Czyli to już naprawdę rosną koszta naprawdę niesamowicie, nie? Także miejcie to na uwadze. Jeżeli nie czujecie się pewnie, nie róbcie tego, nie? Samochód. Pamiętajcie, że w Tajlandii jest tak samo jak w Anglii lewostronny ruch. W Wietnamie już jest normalnie tak jak w Europie po prawej stronie się jeździ, nie? Czyli też jak ktoś nie jeździł po lewej stronie nigdy, to może to być dla niego jakiegoś rodzaju utrudnienie, nie? Nie wiem, czy coś jeszcze mogę Wam dodać. Jakbyście mieli jakieś pytania, to napiszcie. Jak będę w stanie, to Wam na pewno pomogę. I jedyne, co Wam jeszcze mogę na koniec powiedzieć, to jedźcie, korzystajcie i się cieszcie wakacjami. Pozdro!